Witaj na dyktandzie z tekstów Sobela.
Ale mówi się Sobla, nigdy nie Sobela.
Sobela robi brrrr.
Siema, to jest Dyktando Sobla. Czy tam Sobela.
Jak nie ma tutaj takich popularnych nut typu Kinol, impreza albo inne. Mogę mieć przesrane.
Mam pięć minut, oczywiście, jak każdy wie, i Instagram, Twitter, TikTok, Hub. Dobra, lecimy dalej.
trzy, dwa, jeden, teksty Sobela, start.
Kinol.
Kinol. Yy.
Zamawiam Ubera.
Zamawiam Ubera. Jak Uber to komfort.
Jak Uber to komfort.
Coś tam Ubera, jak Uber to konsol, pijany jak Bela. Dobra.
A nie wysiadam z Ubera?
Pijany jak Bela.
Pijany jak Bela nie byłem u babci, nie był to kompot.
Ale chyba będzie potem pijany jak Bela, nie byłem u babci i nie był to kompot. Boże, Kinol, jak ja to dawno słuchałem.
Dobra, bandyta.
Pachnę przecież pięknym.
Pachnę przecież pięknym perfumem.
Pachnę przecież pięknym perfumem chyba, nie wiem.
Trochę elegant taki fleksuje się pięknym garniturem. Chyba garniturem.
E, trochę elegant taki fleksuje się pięknym garniturem.
Pięknym perfumem, trochę elegancki taki fleksuje się pięknym skunem, niech będzie skunem.
Panikowałem, bo patrzę, tu jest pięknym garniturem i pięknym perfumem, już bałem się, spierdzieliłem.
Sobel to nie dla mnie.
To ja.
Jak w pustej dłoni pył, wszystko się...
Tak jak w pustej dłoni pył, wszystko się zlewa.
Jak w pustej dłoni pył, wszystko się jara, a ja czuję twój wstyd, to zachodnie Zachara, dobra. Wszystko się jara. Dokładnie tak.
Dobra, dopiski. O, dopiski, jedna z moich ulubionych nut Sobela. Sobla. <laughs>
Ja mam przecież bucha moz... Ja mam
Ja mam coś tam, coś tam i swoje coś tam. Wy macie tylko wszędzie te pojebane dopiski.
cztery dwa zero.
Boże, nie pamiętam.
Ja mam bucha.
Ja mam bucha, muzę i swoje przypisy. Przepisy, przypisy, nie wiem.
Testa Rosa.
Oj, my Jesus Christ, te starosy nie pamiętam, yikes.
Chyba lubisz zamieszanie. Siema, nie wiesz co jest. Siema, nie pamiętam jak to szło.
Siema, coś tam chyba lubi zamieszanie. Siema, coś tam chyba nie, nie wiem co z... Kurde, czemu ja tu jestem? Ja nic nie wiem, nic totalnie nie wiem, dobra.
Jeśli będę chciał, to zgolę wszystkie włosy z mojej głowy. Jeśli chcę, no to robię, nie widzę żadnej.
Siema, piona bita.
Siema, Guadalupe.
Siema, palec plifa.
Siema, dzielnicowy.
Jeśli będę chciał, to zgolę wszystkie włosy z, z mojej głowy. Jeśli chcę, no to... No to to robię, nie widzę żadnej głowy.
Jeśli będę chciał, to zgolę wszystkie włosy z mojej głowy, jeżeli chcę, to nie. No to to robię, nie widzę żadnej przeszkody.
Ostatnio trudno mi się odzwyczaić od tego mhm i wydawania kaski. Nie wiem, co to było totalnie, bo to puzzle to było to u Żabsona, prawda? Nie, Joker to jest u Żabsona.
Puzzle. Ej, to Michel!
Sonia, trudno mi, y, mi się odzwyczaić od tego, od tego, coś tam i wydawa... Co to jest?
Dobra, od tego chlania zrobimy z niego Alkusa.
Ej, to pomyłka jakaś jest. Ostatnio trudno mi się odzywać do tego bucha i wydawania kaski.
Kiedyś nie miałem, dzisiaj mam jak...
Joker, kiedyś nie miałem, dzisiaj mam jak kizo.
Kizo.
Kiedyś nie miałem, dzisiaj mam jak Kizo. No to wiadomo, to proste. Alien.
Alien, pale, nie mieści mi się w pa...
Nie mieści mi się w pale.
Bo parę nie mieści mi się w głowie. Chyba głowie. W głowie ile dostanę.
Alien to chyba będzie na początku Alien mi się wydaje. Alien, bo pale, nie mieści mi się w bani. Chyba w bani.
Nie teraz. Ktoś woła nie teraz, nie mam czasu.
Ktoś woła nie teraz, nie mam czasu, liczę zera.
Ktoś woła, nie teraz, nie mam czasu. Chyba tak.
Yy, ktoś dzwoni, nie odbieram. Yy, nie zostawię tak portfela.
Liczę zera, gdy ktoś dzwoni, nie odbieram, nie zostawię tak.
Gdy ktoś dzwoni, nie odbieram, nie zostawię, nie zostawię tak portfela.
Portfela, nie wiem.
Gdy ktoś dzwoni, nie odbieram, nie zostawię tak menela. Wow.
Kapie deszcz. Za oknem deszcz, a ona, ona, ona u mnie jest chaotyczna, dlatego mam dziary na sobie, mam dziary na głowie, może na...
Chaotyczny, dlatego mam dziary na sobie, mam dziary na głowie, może na... Na czym się zrobi?
Chaotycznie, dlatego mam dziarę na sobie, mam dziarę na głowie. Może na szyi się zrobię.
Pasowałoby chyba nawet na, na, na szyi, ale on chyba ma na... Nie, on może nie mieć na szyi.
Bo nie wiem, czy to jest dobrze, ale już trudno.
Chaotyczne, tego mam dziary na sobie, mam dziary na głowie, może na szyi se zrobię. Może na chuju se zrobię, może na szyi se zrobię. Co brzmi lepiej, kurde.
Co? Dobra, fiesta, wyglądasz tak pięknie, jednym słowem. Wyglądasz sobie jednym słowem poezja.
Wyglądasz tak pięknie, jednym słowem poezja.
Wyglądasz tak pięknie, jednym słowem. Stańmy w, my w pokoju minimum pięć, nocy pięć. Co to jest za wers?
Dziś u nas siesta i dziś chcę cię zjeść.
Zostańmy w pokoju minimum nocy pięć. Zobaczmy, czy jest druga strona. Uhuhu.
Gruby temat. Duży blant, dwa metry. On nawet się nie kończy.
Duży gibon dwa metry, on nawet się nie kończy, jest taki, taki wielki, a nadal czuje niedosyt.
Duży, mhm, dwa metry, on nawet się nie kończy, jest taki, taki wielki, a nadal czuję niedosyt. Duży z... <laughs>
Oczywiście, gibon duży jak maczuga.
Jest taki, taki wielki, <laughs> a nadal czuję niedosyt. Uuu, to nie chodzi o wcale o temacik, tu chodzi o...
Pewnie chodzi o Bata, ale nie jestem pewien. A nie chodzi też o Bata w sensie nietoperza, wiecie o co chodzi. Batman tak.
Pobudka, tylko po cichu, tylko nie obudź rodziców.
Dobra, pobudka. Tylko po cichu, tylko nie obudź nikogo.
Po cichu, tylko nie obudź. Mhm. Sami nie budzimy nikogo.
Yy, sami nie obudzimy nikogo. Hałas to za nas, nie. Zrobi to za nas. Hałas zrobi to za nas. Chwila, to było tak czy nie tak?
Sami nie, nie budzimy nikogo.
Nie mam pojęcia.
Tylko po cichu, tylko nie obudź rodziców. S Dobra, hałas to zrobi za nas.
Tekst zrobił to za nas.
Fiołkowe pole. Chyba dzwoni kurier.
Chyba dzwoni, tylko szkoda, że tym razem wylądują w kuble. No nie, co to było?
Tylko szkoda, że tym razem kwiaty... Kwiaty? Chyba tak, kwiaty wylądują w kuble.
Chyba dzwoni kurier.
Yy, co za kiks? Nie wiem. W ogóle nic nie wiem.
Chyba dzwoni Jaca. Tylko szkoda, że tym razem Freeze yy, wyląduje w kuble.
Yy, tylko szkoda, tym razem kwiaty wylądują w kuble.
Bez kitu, chory. To jest impreza.
Impreza bez kitu.
Bez kitu chory człowiek? Chyba tak. Jak mam zebrać się do kupy po tym gównie chyba.
Jak mam zebrać się do kupy po tym... Nie pamiętam jak to szło, dobra, zaczarowany mózg. A palę wąsy większe od wąsa
A palę wąsy większe od wąsa. Nie znam tej nuty w ogóle prawie.
Zaczarowany mózg, a palę wąsy większe od wąsa twojego dziadka.
twojej starej.
Padam na ryj. Duża yy, dupa zakazuje mi żyć. Co dzień. Yy, palę.
Eee, biznes, mały chłopiec, który koło cały dzień, cały dzień pisze teksty. <laughs> Nie wiem, już stresik, bo czas mnie gonił niestety.
Padam na ryj, duża, y, padam na ryj, duża źrenica. Źrenica, śrenica, śrenica. Każdego dnia, co dzień, co dzień chmury zwiedza moja głowa. Sami specjaliści w nowomowach.
Wiedza moją głowę, sami specjaliści w yy, głowie.
Biznes. Duży chłopiec. Mały f***, który rozchodzi biznes. Yy, w koło cały dzień. Cały dzień pisze tekst. Bez kitu. Chory człowiek. Yy, potem... Kur... Czekaj. Jak mam zaraz do kupy? Kurde! Nie zapom- zapomniałem. No wyłącz, wyłącz, dobra.
Wydaje mi się, że poszło mi gównianie. <laughs> Niestety Sobla nie słucham tak często.
To ogólnie poszło mi gitem raczej. Raczej gitem.
Dobra, czas sprawdzić wasze oceny. Zacznijmy sobie od Rudego.
Uwaga, uwaga. Pa, pa! O jeden.
Jeden.
<laughs> Kto by się spodziewał?
Osiem. Tak. Ja myślałem, że będzie miał z dwadzieścia.
Viper.
Dwa.
Po dwa.
piętnaście, serio? Ale bible fund.
Konrad.
Nie ma.
siedemnaście, ale łatwo.
Co? Trzy?
To...
Wszyscy zajęliście miejsce na podium, gratuluję.
Ale nie. Ty! Dobry, jednak znam teksty Sobla i to
Łatwo.
I pamiętajcie, Sobela.
dobrze.